Biedronki powiedzą, jaki mamy dzisiaj dzień.
Dzień misia.
Dzień Misia. A tutaj kto robił napis?
My.
Wy robiliście napis. A co tutaj jest napisane?
Dzień pluszowego misia.
No tak, słuchajcie, a powiedzcie mi, coś tutaj jest ciekawego w tych wyrazach?
Dwuznak.
A jaki na przykład? Szy.
Trzy.
I jak jeszcze?
I.
Z, z, tak? Z. Dobrze, a znacie jakiś wierszyk? No to powiedzcie.
Tak.
Miś.
Miś pluszowy, miś kudłaty, biały, czarny lub płaciaty. Wszystkie misie my kochamy, bo i święto dzisiaj mamy.
A tutaj jeszcze zapomniałam pokazać, że zrobiliście misia. Oj, przepiękny. Dobra, kto robił?
My.
Mhm.